W niniejszym odcinku przedstawimy kluczowe determinanty sukcesu w uruchomieniu ambitnego biznesu. W projekcie badawczym Global Entrepreneurship Monitor przedsięwzięcia ambitne, inaczej o wysokim potencjale wzrostowym, to takie, których założyciele planują w ciągu pięciu lat osiągnąć poziom zatrudnienia minimum dwadzieścia osób. W tym celu powinni wdrażać innowacyjne produkty i procesy, kierując ofertę także na rynki międzynarodowe. W proponowanym modelu kluczowym czynnikiem sukcesu w tego typu ambitnych przedsięwzięciach jest atrakcyjny, nośny pomysł na biznes. Firmy nie można jednak budować na samym pomyśle. Musi on zostać rozpracowany w formie szczegółowej koncepcji, czyli biznesplanu. Dalszym etapem będzie zorganizowanie kluczowych zasobów, a więc środków finansowych, rzeczowych i kadrowych niezbędnych do uruchomienia nowej firmy. O jej sukcesie zadecyduje z jednej strony dobre rozpoznanie potrzeb rynku, a z drugiej innowacyjność oferty. W proponowanym modelu kluczową rolę odgrywają założyciele, liderzy nowego biznesu. To do nich należy identyfikacja nośnego pomysłu na biznes, a następnie opracowanie go w formie rozwiniętej koncepcji. Wiedza, doświadczenie i umiejętności menedżerskie założycieli to ważny zasób, jakim dysponuje ambitna firma. O powodzeniu nowej firmy decyduje motywacja, zaangażowanie, determinacja i pasja założycieli. A więc czynniki, które powodują, że jedni przedsiębiorcy osiągają znaczące sukcesy, natomiast inni pozostają na niskim poziomie obrotów bądź znikają z rynku.